Zaskoczyliście mnie bardzo, ale to bardzo pozytywnie. Mam nadzieję, że pod tym filmem również zostawicie dużo łapeczek w górę, a jeżeli jeszcze ktoś nie subskrybuje mojego kanału, to będzie mi bardzo miło, jak klikniesz właśnie ten czerwony, magiczny przycisk na dole. Przechodząc do kariery zawodnika w Ski Jumping 2023, ponieważ była aktualizacja jak co roku i zmieniają cyferkę na końcu, tak jak ja moje filmy, w sensie cyferkę w tytule w moich filmach, no to ostatnio mieliśmy, przejdźmy sobie do kariery, do wyników i nie, no dobra, w sumie wyniki też możemy zobaczyć. 17 miejsce w klasyfikacji generalnej, ja tam miałem kontuzję, tylko gdzie jest ten terminarz? Tu jest ten terminarz w zawodach. No generalnie w Engelbergu mi nie poszło, ale to jest jakaś upośledzona skocznia, ale w Titisee Neustadt było nieźle, w tym drugim konkursie piąte miejsce. No i tutaj niestety w Kuusamo, no w Wiśle złapaliśmy kontuzję, tutaj 50. miejsce, a w Kuusamo właśnie przez tą kontuzję nie mogliśmy wystąpić w konkursach i te dwa konkursy, właściwie trzy konkursy nam przez tą kontuzję uciekły, ale tak jak wspominałem, może sobie pominiemy te konkursy Pucharu Kontynentalnego w Hakubie, one mnie mało interesują. Słuchajcie, tu jest jeszcze Lahti, a tutaj dalej Puchar Kontynentalny, pomijamy sobie ten Puchar Kontynentalny, on jest totalnie bez sensu. No i właśnie, Złoty Orzeł przed nami, rozpoczynamy turniej czterech skoczni. Mówiłem, że jeżeli wam się spodoba, no to zrobię, spodobało wam się, więc robię. A jeszcze zobaczę sobie, czy mamy przypadkiem jakiegoś sponsora, sprzęt, czekajcie, może nie sprzęt, ale na przykład takiego, a w sumie czekajcie, a sprawdzimy sobie sprzęt, bo mam jakiś kask, ale na przykład jakbym chciał jeszcze lepszy kask, 18 w sumie możemy, ale ja nie wiem, czy te mikroskopy nie są nam potrzebne do czegoś innego, chyba nie. Do trenerów są nam potrzebne te sztangi, a mikroskopy są chyba nam potrzebne do sprzętu. Mamy 20 mikroskopów, zobaczmy na przykład sobie takie narty, plus 15 tutaj punktów mamy narta, plus 20, stać nas to, może sobie zainwestujemy sobie może w jakieś narty. Zobaczcie, plus 40 punktów, plus 50 punktów tutaj nawet możemy mieć, no to to jest już chyba sporo. A może długość lotu, może ta długość lotu, pisaliście, że ta długość lotu, żebym ulepszał tą długość lotu właśnie w tych gwiazdkach, to może też długość lotu ulepszymy sobie jako kombinezon. Zobaczcie, plus, no to to jest sporo, biorę, biorę. 20 sztang, chociaż no może uzbieramy sobie na plus 2, no to jest, no to są duże różnice. Dobra, wiecie co? Ja kupię, zainwestuję, może się to kiedyś zwróci, ale mamy nowy kombinezon i plus, no plus pół metra łącznie. O, no, kupujemy tak, przymierzyłem, teraz kupiliśmy, no ta teksturka nam się nałożyła. Jesteśmy gotowi na turniej czterech skoczni, także możemy przejść do zawodów i trzymajcie kciuki, żeby dobrze poszło. Pierwszy konkurs w Oberstdorfie, wiecie na czym polega, jest system KO, więc kwalifikacje również są ważne. No szkoda, że ten numer startowy jest taki upośledzony znowu pierwszy. Uuu, 100%, pierwsze skoki 100%, więc dobrze, fantastycznie zaczynamy. No dobra, tylko żebym ja tu pamiętał, jak się skacze jeszcze, to by było git. A, za wcześnie wyszedłem z progu, 2 metry ponad za wcześnie, ale ten kombinezon, no aż powiało nam też pod narty. No i za punkt konstrukcyjny skok, dużo kibiców, bardzo fajnie. No i to będzie oczywiście kwalifikacja, nie ma raczej wątpliwości. Tylko które miejsce w tych kwalifikacjach? 17 miejsce z Artti Aigro, niezłe miejsce. 17 miejsce, jestem rozstawiony, jest okej. Artti Aigro skoczył 122,5 metra, leciutki wiatrek pod narty, my musimy skoczyć 127 metrów, gorsze odepchnięcie się od belki. Ale chyba ważniejsze jest wyjście z progu. No tam nam nie wyszło. Tutaj mam nadzieję, że będzie te wyjście z progu lepsze. Jest lepsze. Oj, coś mi tutaj zlagowało, ale wszystko gra, wszystko śmiga i za tą zieloną linię musimy wylądować. Chyba było, ale w ostatnim momencie lądowałem. Będą chyba słabe noty, tak mi się wydaje. No nie wiem, no zobaczymy.
126 metrów, mogę przegrać w parze, mogę przegrać noty takie słabe i uwaga, czwarte miejsce, mogę być za Estończykiem. Zobaczmy, pomińmy sobie, jestem na czwartym miejscu za Pawłem Wąskiem w tej klasyfikacji, zobaczmy, czy będę w drugiej serii, jestem w drugiej serii, a czy wygrałem z Artti Aigro? No chyba wygrałem z Artti Aigro, skoro, no tak, Artti Aigro, to czemu mi tam wskazywało? A, bo widzicie, tu znalazłem błąd w grze, bo mi to wskazywało, ta zielona linia wskazywała, żeby pokonać lidera, żeby liderować po skoku, być na pierwszym miejscu, a nie żeby pokonać przeciwnika w parze. To do poprawki. Czas na mnie, Kamil Stoch widziałem drugi, wiatr w plecy, od 89 ze 100, pod 96, a na końcu 89. No, zobaczmy, jak będzie na progu. Te wyjście z progu pierwszej serii było niezłe, teraz mi tam zlagowało niestety troszkę i to może być najsłabszy skok tutaj na skoczni w Oberstdorfie. Niestety jest taki najsłabszy skok. Ach, no niestety, no zobaczcie, tak zaczęło mi troszeczkę lagować, nie wiem dlaczego. Może to jest wina skoczni. Ostatnio mi nie lagowało, żadnych ścięć takich większych nie było. Słabe były warunki, ale jakie dobre noty dostałem, trzecie miejsce, czyli będę na pewno w drugiej dziesiątce, ale może ktoś tutaj jeszcze skoczy słabiej i zobaczmy, na którym miejscu ostatecznie. Na 17 miejscu utrzymałem 17 lokatę. No ale i tak jestem, no jest niedosyt. Dawid Kubacki wygrał, to się cieszę z tego powodu. Dawid Kubacki na podium, drugi Halvor Egner Granerud i Anže Lanišek na trzecim miejscu. Jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, na 16 miejscu ex aequo z Markusem Eisenbichlerem, a strata tak do takiego, no do Jana Hörla, do Roberta Johanssona też można nadrobić to w jednym konkursie tak naprawdę. No zobaczmy, walczymy w sumie, walczymy o czołową dziesiątkę, myślę, że jesteśmy w stanie powalczyć. A przed nami drugi konkurs w Gapa tym razem. O, tutaj już plastron, ten numer na plastronie się naprawił, bardzo dobrze. Zobaczmy, jak będzie z... Jest 100% tak samo jak w kwalifikacjach tych pierwszych. Wybicie, oj, spóźniłem, rzadko się mi to zdarza, ale się zdarzyło, ale jest, ło, daleko! Chyba były dobre warunki za tą zieloną linię. No tutaj flaga, <laughs> widzieliście tą flagę? W ogóle te flagi lewitują. No, pierwsze miejsce, ale minus 10 punktów, dobre też noty dostałem i będę wysoko w tych kwalifikacjach, będę wysoko na pewno. Pomijamy, pomijamy i zobaczmy, które miejsce, no miejsce dziesiąte, w dziesiątce skończyłem, ale z Danielem Huberem to nie jest aż taki prosty hop-siup przeciwnik. No i zobaczmy 99%, 99, to jest dobry wynik. Tylko żeby na progu było dobrze, no za wcześnie, za bardzo, muszę tutaj wyczuć bardziej. Oj, widzę, że to, no, to nie jest jakoś kapitalna próba, w ogóle ta zielona linia za HS-em aż była. Zobaczymy, czy wygram swoją parę, zobaczymy, czy będę w drugiej serii, no bo to nie jest aż już przesądzone, ale 134 metry to jest dobry skok, naprawdę dobra próba. Teraz, aha, bo ja nie wiem, czy ja wygrałem i tak byłem rozstawiony, ale nie wiem, czy wygrałem. Uwaga, wygrałem chyba? Dobra, Daniel Huber 97 metrów skoczył, tylko jestem w drugiej serii, znowu na 17 miejscu. Kamil Stoch słabiutko tutaj sobie radzi w tym Pucharze Świata. Są, tak jak mówiłem w poprzednim filmie już z tego, że tutaj są niedoszacowane chyba umiejętności Stocha. 93%, mogło być lepiej, ale nie jest źle, tylko żeby na progu, bo raz spóźniłem, raz było za wcześnie, może teraz będzie idealnie.
Nie, leciutko spóźniłem, ale to jest tak minimalne spóźnienie, że powinno mi to dać tą zieloną linię. Jest zielona linia, czyli utrzymam swoją pozycję, ale myślę, że i tak powinienem gdzieś wyżej. Może nie pierwsza dziesiątka, ale może będzie pierwsza piętnastka, może w tej lepszej połowie stawki. Szkoda tego spóźnienia, bo byłbym na pewno wyżej, no może nawet pierwsza dziesiątka, bo chociaż tu już strata, no prawie 9 punktów, ale 13 miejsce. Zobaczmy, jak wygląda klasyfikacja w ogóle generalna i turnieju czterech skoczni. A, tutaj jeszcze Halvor Egner Granerud wygrał i chyba on jest liderem turnieju czterech skoczni teraz. Tak, ale 2,6 tylko Dawid Kubacki traci. Ja na 16 miejscu, no pierwsza dziesiątka nadal w zasięgu. No walczymy, walczymy, no pierwsza dziesiątka to jest cel na ten odcinek. Przenosimy się z Niemiec do Austrii i konkurs w Innsbrucku. Ładne widoczki tutaj nam gra zaserwowała, piękne góry, piękna skocznia. No i 134 metry tam był mój rekord, tak? No to dobrze, dobrze, daleko tam musiałem skakać. Wiatr niestety w plecy, to mnie nie cieszy, bo wolałbym zdecydowanie mieć pod narty wiatr. 97% jest dobrze. Dobra, na progu musi być petarda, no i było dobrze, ale niestety mnie skrzywiło i ło. Muszę uważać, żeby nie złapać tutaj kontuzji, bo chcę rozegrać naprawdę cały ten turniej czterech skoczni bez kontuzji. Tutaj było blisko tego upadku, szczerze powiedziawszy, bo w ostatniej chwili lądowałem, ale bardzo słabe były też warunki, plus 9 punktów. Ja na pierwszym miejscu prowadzę aktualnie, czyli za tą zieloną linię udało się skoczyć. I miejsce, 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 znowu dziesiąte i znowu przeciwnik taki, no gorszej jakości. 103,5 metra, Daniel Wasiliew tylko skoczył, więc myślę, że druga seria tak naprawdę za darmo. 97%, tak jak w kwalifikacjach. Na progu musi być dobrze, żeby mnie nie skrzywiło, nie skrzywiło mnie. Ładnie to wszystko wygląda, wysoko jestem i ta zielona linia, ho, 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 za rozmiar skoczni skoczyłem. Fantastyczny to był skok, fantastycznie. Może to wybicie nie było znowu takie jakieś idealne, perfekcyjne, ale to będzie miejsce pierwsze. Prowadzę, będę w dziesiątce na pewno po pierwszej serii. 0,8 tam miałem przewagi, zobaczmy. Piąte miejsce, no ładnie, naprawdę dobrze, przed Piotrkiem Żyłą, za Anże Laniszkiem. Do podium strata, no nie jest jakaś bardzo duża, no ale to jest jednak Dawid Kubacki. Manuel Fettner, Dawid Kubacki musi walczyć z Halvorem, no to nie może sobie tak pozwolić, 4 punkty straty musi nadrobić, bo tam 2,6 było w klasyfikacji generalnej turnieju czterech skoczni straty Dawida do Norwega. No dobra, zobaczmy piąte miejsce, muszę 130 metrów, wiatr w plecy, 99%, fantastycznie. I tu musi być petarda, znowu jest ładnie, ładnie, nie skrzywiło mnie, panuje nad tym skoczkiem, musi być ta zielona linia, ta zielona linia, no musi być pierwsze miejsce, musi być co najmniej piąte miejsce w konkursie. Fantastyczny konkurs w moim wykonaniu, fantastyczne skoki w tym konkursie, zresztą w kwalifikacjach też. O, świetne noty, pierwsze miejsce bez dwóch zdań, absolutnie, 2 punkty przed Piotrem Żyłą, może będzie podium, zobaczmy, jest podium, udało się, wygrałem z Dawidem Kubackim o 6, nie, o 1,4, o 1,4 punkta. Fantastycznie, także możemy się delektować tym podium, znajdujemy się na podium Obok Norwega Halvora Egnera Graneruda i Manuela Fettnera. Austriak wygrał konkurs, to może być lekkie zaskoczenie, no ale chyba też większe zaskoczenie to jest to, że byłem na trzecim miejscu i 12. miejsce w klasyfikacji turnieju czterech skoczni, a w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, no ładnie, 13. pozycja, do dziesiątki tracimy coraz mniej, dobrze odrabiamy. Do gwiazdki nam jeszcze brakuje, jeżeli chodzi o sponsora jeszcze 7 konkursów, więc sporo do końca umowy. No także co, no przechodzimy, nie mamy tutaj nic do zrobienia. Ostatni konkurs turnieju czterech skoczni Bischofshofen. Niestety słabe warunki, 129 metrów tylko, aby prowadzić, wiatr wieje w plecy, to jest ten długi rozbieg, 93%. W ogóle na wieży trenerskiej są kibice, czy mi się wydaje, co to jest? Dobra, zobaczmy, dobrze, ale wysoko tutaj wychodzi z progu. Wysoko mi wyszedł i będzie ta zielona, będzie, będzie! Brawo, ale on szybko spada, trzeba uważać. Tak, tutaj kibice nawet weszli za bandy, tak jak w Zakopanym w ogóle w rzeczywistości. W sensie nie za bandy, za takiej barierki. Było tyle kibiców, że wychodzili normalnie za barierki, żeby mieć miejsce. Oczywiście prowadzenie powinno być, tak jest, pierwsze miejsce, będę w czołówce, może nawet pierwsza dziesiątka tych kwalifikacji. Na dziewiątym miejscu z Jakubem Wolnym skaczę. No to lecimy, pierwsza seria 97%, było bardzo dobre wybicie w tych kwalifikacjach, mam nadzieję, że na progu nie będzie gorzej, może być tylko lepiej, musi być tylko lepiej, jeżeli chcę tutaj powalczyć o jakieś fantastyczne miejsca. Było gorzej, niestety, spóźniłem minimalnie, ale ta zielona linia, ale ta zielona, nie, zabrakło troszeczkę, chciałem pociągnąć, ale to było ryzykowne i tak w ostatnim momencie tak lądowałem 133,5 metra. No może będzie drugie miejsce, może będzie to drugie miejsce, jest drugie miejsce, będę w dziesiątce po pierwszej serii, 1,7 za Piotrkiem Żyłą tam, czyli niecały metr przegrałem z Piotrkiem, szóste miejsce, Dawid prowadzi, 7 punktów, zobaczymy, ja nie wiem ile tam było straty Dawida do Halvora w klasyfikacji TCS-u, ale może Dawid powygrał, no powalczył i jest 7 punktów przewagi, musi utrzymać, a może nawet i powiększyć, żeby utrzymać szóste miejsce, 144 metry, ale zobaczcie, jakie warunki są, wieje pod narty, fantastycznie odepchnięcie od belki, tylko żebym nie spóźnił i będzie naprawdę daleki skok. Jest fantastyczne wyjście z progu, skrzywiło mnie troszeczkę. Ale lecę! Ocie, panie, co to był za skok? 147,5 metra! Czy zaatakuje podium z takim skokiem? Było fantastyczne wybicie, zresztą 100% na belce. Troszeczkę mnie tutaj przechyliło. O, tutaj, ale szybciutko wyregulowałem moją sylwetkę w locie. 147,5 metra. Fantastyczny wynik, fantastyczna nota. No, 146 metrów musi skoczyć Piotr Żyła. Zobaczmy, czy ktoś mnie tam wyprzedzi. Nie, wyprzedzili. 13 punktów Dawida nad Halvorem, chyba wygrał Dawid, ale ja na trzecim miejscu drugi raz z rzędu jestem na podium. Zobaczmy podium, bo możemy się rozkoszować znowu tym widokiem obok Norwega i Polaka, kolegi z kadry Dawida Kubackiego. A jeżeli chodzi o TCS, no niestety Halvor wygrał o 3,2 punktu. Szkoda, ale Dawid Kubacki powalczył. Ja kończę na ósmym miejscu. Był cel pierwsza dziesiątka? No i jest, udało się zrealizować ten cel, ósme miejsce w TCS-ie, a klasyfikacja generalna, czy może będzie tam dziesiątka? Aha, tu jeszcze podium TCS-u. Mamy Halvora i Dawida i Manuela Fettnera, a jeszcze klasyfikacja generalna Pucharu Świata.
11 miejsce, zaczynaliśmy chyba od 17, tak? Gdzieś tutaj byłem, a tutaj minimalnie, już minimalnie, bardzo blisko tej pierwszej dziesiątki. Bardzo dobrze, Dawid Kubacki, tak jak w rzeczywistości. No ta przewaga też nie jest jakaś wybitna, w ogóle jak w rzeczywistości to wszystko się układa. 11 poziom, prawie 12, ale minimalnie nam brakuje, ale to może w przyszłym filmie, jeżeli chcecie kolejny odcinek z tego, to zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli chodzi o kolejny odcinek potencjalnie, co może być Zakopane i Sapporo, no to ciekawe, może być ciekawie. Tylko jeden konkurs w Zakopanem, już powinni zrobić ten indywidualny drugi, albo chociaż, nie wiem, niech ogarną drużynówki, bo ten terminarz jest taki sam jak w rzeczywistości, jeżeli chodzi o te indywidualne konkursy. No dobra, tak się kończy. 8. miejsce w TCS-ie, 11. miejsce w klasyfikacji generalnej aktualnie, więc no bliziutko, bliziutko do tej pierwszej dziesiątki, ale jeszcze wow, aż 21 konkursów, więc jeżeli chcecie kolejny odcinek, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to fajnie, jakbyście zasubskrybowali. Ja dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia do kolejnego odcinka. Cześć!